Magda Żakowska, dobry wieczór Państwu. Jeszcze w nocy prawie w całym kraju na pogodę wpływ będzie miał słabnący wyż z nad Bałkanów, a z południowego zachodu popłynie bardzo ciepłe powietrze z nad Zatoki Biskajskiej i jedynie na zachodzie zaznaczy się chłodny front pochodzący od niżu z nadmorza norweskiego, który przyniesie przelotne opady i burze. Na przeważającym obszarze jeszcze zachmurzenie małe i umiarkowane, jedynie na zachodzie zmienna pogoda i będzie to też bardzo ciepła noc, bo na termometrach nad ranem od dziewiętnastu do piętnastu stopni, chłodniej tylko na przedgórzu, tu temperatura spadać może do trzynastu stopni. Jutro nad Polską zacznie przechodzić wspomniany front. Ten front przyniesie nie tylko wzrost zachmurzenia, ale też przelotne opady i burze, w czasie których padać może intensywnie, a siła zachodniego i północno-zachodniego wiatru wzrośnie chwilami do sześćdziesięciu lub siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Przed południem pogodnie na wschodzie, a po przejściu frontu pogoda poprawi się też na krańcach zachodnich. Poza tym płynąć zacznie za frontem chłodniejsze powietrze z nad Atlantyku, natomiast nad wschodnie regiony docierać będzie jeszcze to ciepłe powietrze z nad Zatoki Biskajskiej. I tak na zachodzie i w centrum temperatura maksymalna nie przekroczy dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu stopni. Na wschodzie jutro jeszcze bardzo ciepło, dwadzieścia osiem do dwadzieścia dziewięć stopni. W regionie w nocy zachmurzenie małe lub najwyżej umiarkowane i jedynie w części zachodniej stopniowy wzrost zachmurzenia i tu pojawią się już przelotne opady. Noc bardzo ciepła, bo nawet nad ranem będzie osiemnaście lub siedemnaście stopni. Jutro przygotujmy się na zmienną pogodę. Będą chwile z przejaśnieniami, ale przeważać będą też chmury, z tych popada i zagrzmi, a w czasie burz opady deszczu mogą być intensywne, no a siła wiatru zachodniego i północno-zachodniego wzrośnie chwilami do sześćdziesięciu lub siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie zacznie rosnąć. Jutro w południe barometry pokażą tysiąc sześć hektopaskali. Bo już w piątek dużo słońca i ciepło, dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu stopni. W sobotę mogą przydać się miejscami parasole, będzie też ciepło, dwadzieścia cztery stopnie.